Siemanko, widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu sobie zagramy jakąś gierkę, w tą samą gierkę, co grałem ostatnio. Czyli w grę o niszczeniu ludziom życia, w sumie o okradaniu jakichś różnych rzeczy. Sobie okradniemy w sumie to, nie pamiętam, co nawet okradaliśmy w poprzednim odcinku, ale dzisiaj okradniemy to. Zostawcie łapkę w górę, klasycznie subika, jak jesteście nowi na tym kanale. A my zaczynamy gierkę. Och, ale pięknie, mamy oczywiście rzeczy sobie zabieramy. O. Dobra, to mamy chyba jakiś bank. Albo jubiler. Tu jest jubiler. Chyba to okradaliśmy w poprzednim odcinku. A zabierzmy sobie. Cyk. O, jeszcze to. Co wie, mamy wiertarę. Nie wiem, po co ja tę wiertarę bierę. Ja zawsze tylko śrubokręt bieram, ale dzisiaj wyjątkowo zabrałem wiertarę. Ja zawsze... O. Zabierzmy sobie śrubokręcik. Tu sobie przejdźmy. No i poczekajmy jak normalny człowiek. O, szkoda, że te okna są pozamykane. Się oknami nie da wejść jak człowiek. Jakoś do tego budynku. Tędy albo tędy po tej linie wejść? Nie wiem, nie, ta lina nie działa. Dobra. Ale się chłop rozciąga w pracy. No i sobie... I otwieraj te drzwi. Kurda. O, otwieraj, otwieraj. Dobra, widzowie, szybciej to otwieraj, szybciej to otwieraj. Dobra, dobra, wchodzimy, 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 wchodzimy. O! Muszę teraz jakoś tędy przyjść. Jakoś tędy, jak człowiek. No i drzwi otworzyć w spokoju. W tragiczny sposób się, widzowie, te drzwi otwiera. Dobra. Mamy to. Kamera nas nie zobaczyła. W ostatnim odcinku, jak okradaliśmy to miejsce, no to kamerę strzeliłem i to się dobrze nie skończyło. Dobra, tam chyba są ludzie. Tu. Dobra, tu nie ma. Kamery też nie widzę za bardzo.
Tych drzwi nie otwieram, bo tam wiem, co będzie. Może też śrubokręt bym sobie zabrał. Dobra, lecimy na górę. Speedrun, speedrun, speedrun. Cyk. Otwieramy, nice i nice. O, mamy to. Tam pamiętam, że był pracownik jakiś. Ale dobra, trudno. Najwyżej jak nas złapie, to nas złapie. Jak nie złapie, to nie złapie. Tu chyba niczego nie. Może rzeczami jakimiś się da okno wybić. O. Albo jakoś tak. O, nie daj. Przez okno mnie chyba może zobaczyć. Może byśmy jednak spróbowali jakiś tędy wejść. Dobra. Szybko, szybko wychodź przez to okno, wychodź, ała. Dobra. Widzowie, mamy to jaj. 3, 2, 1 i jup, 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 jup. I cu, cu, cu. Ała, co to było? A masz, a masz, a masz. A masz, a masz, a masz, a masz. A masz, ty. Czupakabra, a masz, a masz, a masz. A masz. Ale spokojna walka. A, dużo ich tu było. Dobra, robimy napad, tylko trzeba cicho. Kurde, już idą kolejni. Ślepi, to najważniejsze.
A masz. O, i tyle. Dobra, lecę szybko, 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 szybko trzeba. Siema, ludzie. Bieremy to. Leci to. Mamy. A to jest tak. Czemu ja tego nie mogę kliknąć? Jak ja to mam kliknąć? Power box. Tylko gdzie ten power box jest? Pewnie gdzieś w środku znam życie. A, już widzę. Au! Co zaś przyszło? Ci już uzbrojeni? Czekaj, muszę wycelować. O! 4 godziny to przeładowuję. A, sy, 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 cik, cik, cik. Dobra. Co? Co? Ja nie mogę. Co ja zrobiłem? Masz. Nie. O. No. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra. Teraz spróbujmy na spokojnie. Zabierzmy sobie tę torbę i tą torbę sobie tu przynieśmy. Mamy tutaj wszystkie rzeczy do napadu potrzebne. Czyli to na pewno. Jakby co, ja tu jestem legalnie. Siema, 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 siema. Dobra. Halo kamera. Uuu. To wcale nie jest podejrzane. Tam może nie będę Chłopie, o, chłopszenika mogę. Dobra, torbę może dajmy sobie tam, przerzućmy. Dobra, jakby co, ja chcę tylko zabrać moją torbę. Siema.
Dobra. I właśnie zostałem uwięziony w środku. Bez żadnej możliwości wyjścia. Ani przez szybę, ani nigdzie. O nie. Tędy jedynie, ale te drzwi są zamknięte. Tamto mnie zobaczą. A to co będzie trochę podejrzane. Dobra, udało się. Dobra, jest. Hello. Dobra, idźmy zrobić taką od razu zróbę. Ciekawe, co zrobię, jak wrócę z masce. Czy będą jakieś, nie wiem. Inne to ja sobie to zabiorę. Idę, Wolka! Uuu. O! Ach, ho, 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 ale piękne, ło. No. Ja to może zrobię już. Szybciej. Szybciej, szybciej. Dobra, dobra. Ile ich tu jest? Już prawie koniec, już prawie koniec. Co, jak nie żyje? Co? Nie. Dobra, widzowie, jak chcecie więcej odcinków z tej oto pięknej gierki, zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam, pa, pa. I naprawdę dużo pieniędzy zarobiliśmy, pa.